Treningi są częścią mojego życia. Mogę dużo trenować. Sprawia mi to ogromną radość i przyjemność. Cześć, jestem Magda, mam dwadzieścia jeden lat. Interesuję się lekką atletyką. Miłość do sportu przekazał mój brat i moja mama, która jest trenerką. Trenuję lekkoatletykę od ośmiu lat. Od pierwszego treningu spodobało mi się. Trenuję trzy razy w tygodniu. Trenuję w sekcji lekkoatletycznej A Z S A W Warszawa. Trenuje mnie pan Marcin Gogołek, który uczy mnie biegania, a mama pchnięcia kulą i skoków w dal.
Cześć, z tej strony Beata Dąbrowska, jestem trenerem w sekcji dla osób niepełnosprawnych A Z S A W F. Wśród, e, moich podopiecznych jest również moja córka, którą trenuję od wielu lat. Dzięki niej w ogóle powstała ta sekcja. Magda jest wybitnym sportowcem z zespołem Downa w Polsce, w Europie, ale też na świecie. Osiągnęła prawie wszystko, co można sobie wymarzyć, bo Mistrzostwa Polski, Europy, jest też medalistką Mistrzostw Świata oraz rekordzistką, e, Mistrzostw Świata, e, rekordu świata na osiemset metrów. Magdzie sport dał bardzo dużo dyscypliny, samozaparcia, pokazał, że może przekraczać granice, że może więcej i że potrafi więcej. Bardzo dobrze działa na jej samoocenę, na pewność siebie i na podejmowanie prób robienia czegoś, czego jeszcze wcześniej nie robiła.
To są medale ze Szwecji. Za dwieście metrów zdobyłam pierwsze miejsce. To jest za skok w dal, zajęłam drugie miejsce. Podczas Mistrzostw Europy w Bydgoszczy przestraszyłam się jednej z uczestniczek Hiszpanki, której się przestraszyłam. Nawrzeszczała na mnie i dmuchnęła mi w ucho. Mama doradziła mi, żebym przed nią uciekała. W rezultacie zajęłam pierwsze miejsce na czterysta metrów i nikt do tej pory tego nie pobił.
Hop, hop, hop.
Trzymaj. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop.
Sport mi dał dużo możliwości do podróżowania. Byłam w Portugalii, we Włoszech, Szwecji.
Magda, teraz pokrążymy trochę w stawie biodrowym. Kolanka do tyłu, pięta do, do biegu na półtora, wyżej pięty, wyżej pięty i lecisz dwa krążenia.
Poznałam też dużo przyjaciół i swojego chłopaka poznałam podczas zawodów.
Lewa noga, dawaj. Hop. I prosta nad ziemią. Ciach.
Wiążę swoją przyszłość z lekką atletyką. Chciałabym pojechać na Igrzyska Olimpijskie i prezentować Polskę.
Dobra, Magda. E, prawa ręka do lewej stopy, brzuch do uda, brzuch do uda. Tak. I spokojnie oddychaj.
Chcę, aby ludzie odkryli swoje marzenia i podążali do własnego celu.
To wszystko na dzisiaj. Idziemy do domu. Zapraszam.